No siemanko, witajcie, jak tam po wyborach? Co myślicie, czy dobrze się stało, czy niedobrze, na kogo głosowaliście? I czy teraz będzie lepiej, gorzej? A może już Polacy zaczną wracać do kraju? Powiem wam, że w szoku byłem, jak zobaczyłem wyniki rano, jak wstałem. Na początku wygrywał Trzaskowski jeszcze jak zanim poszedłem spać, a rano się budzę i już mamy nowego prezydenta i to nie był Trzaskowski. No, zaskoczenie było z rana, nie powiem. Wiadomo jedno, czy jeden, czy drugi by wygrał, to cudów by nie zdziałał. No ale może w końcu będzie tak, jak powinno być, czyli władza będzie patrzeć bardziej na rodaków, na swoich ludzi, niż żeby pomagać innym wiecznie, a swoim odmawiać, tak jak to się stało z Ukraińcami, którzy przybyli do nas i mieli większe prawa niż my, coś chorego. Mam nadzieję, że przynajmniej to się za Nawrockiego zmieni. Wiadomo, że na pierwszym miejscu zawsze powinno się stawiać swoich rodaków, żeby im żyło się jak najlepiej. Pomoc pomocą, ale zawsze trzeba dbać najpierw o swoich. No nic, trzymajcie się, dajcie znać w komentarzach i do następnego. Cześć!